Szczęść Boże, witajcie. Posłuchajcie dzisiaj historii w Duchowym Espresso zatytułowanej Rodzina. Klucz dzikich gęsi zaczęły pojawiać się także na naszym niebie. Ptaki tworzą w powietrzu układ podobny do litery V. Lecą w taki sposób, że uderzenia skrzydeł jednej gęsi tworzą ciąg powietrza, który czyni lżejszym lot tej, która jest za nią. Dzięki temu klucz ptaków przelatuje dystans o siedemdziesiąt procent dłuższy niż pojedynczy ptak. W ten sposób gęsi pokonują tysiące kilometrów, które kiedy pierwsza się zmęczy, przesuwa się na bok, a inna zajmuje miejsce dotychczasowej przewodniczki. Przelatujący klucz jest bardzo hałaśliwy. To krzyk gęsi lecących z tyłu wspiera gęsi z przodu w utrzymaniu prędkości. Należy wspomnieć przy tym o pewnym ważnym szczególe. Kiedy gęś wyłamie się z klucza, ponieważ jest chora lub ranna, inne dwie gęsi zlatują razem z nią aż na ziemię, aby zapewnić jej pomoc i ochronę. Pozostają aż do czasu odzyskania przez nią sił albo do jej śmierci. Dopiero wtedy ponownie podejmuje lot i dołączają do swojego klucza. Jak ważne są więzi w rodzinie. Jak ważne są nasze relacje. Pamiętajmy o tym, bo to relacje, te więzi tworzą w rodzinie. Tworzą rodzinę. Pomyśl dzisiaj o tych osobach, na których możesz zawsze liczyć. Może niekoniecznie są to więzi krwi, ale mogą to być więzi przyjacielskie, braterskie. Pomyśl dzisiaj o tych osobach, o których wiesz, że możesz na nich liczyć. Dobrego wieczoru. Szczęść Boże.